Witam ponownie. Dziś pokażę Wam moją ulubioną jajecznicę, którą przyrządzała moja mama, moja babcia i teraz od czasu do czasu przyrządzam ją ja. Tego przepisu nie znajdziecie w żadnej książce kucharskiej, gdyż na pewno jego nie ma. Szukałem, ale nie znalazłem niestety. Także dziś jest niedziela, robimy niespodziankę mojej żonie i robimy jajecznicę. Pamiętajcie, że do serca można trafić przez żołądek i to działa w obydwie strony. Także bierzemy się za robotę. Jajecznicę rozpoczynamy od pokrojenia kiełbasy. Ewentualnie możecie dać sobie boczek albo balonik, w zależności co lubicie. Ewentualnie może być bez niczego, tylko same jajka z mąką i z mlekiem. Do jajecznicy używam oliwy z oliwek. Zawsze smażymy na oliwie z oliwek. Rozgrzewamy patelnię. Ustawiam na maksa, czyli na dziewiątkę. Dodajemy kiełbachę i to wszystko będzie się grzało, a my w tym czasie zajmiemy się przygotowaniem jajek. Do jajecznicy użyjemy mleko, sól, oczywiście jajka, mąkę pszenną i rozpoczynamy przygotowanie jajecznicy. Na początku jedna łyżka stołowa mąki pszennej, czubata, taka duża. Następnie szczypta soli, o, mniej więcej tyle. I teraz dodamy mleka. Mleka dodajemy do 300 ml. Tyle mniej więcej na miarce. Teraz to wszystko dokładnie wymieszamy.
Przy użyciu koziołka. Ja pochodzę z Łodzi, więc do takiego mieszania używamy koziołka. Ale taki koziołek to się nazywa jeszcze firlejka, ewentualnie anatewka chyba, nie wiem. Dodajcie w komentarzu, jak to się u Was nazywa. Teraz wbijamy jajeczka. Ja na dwie osoby mniej więcej robię 6-7 jajek. No okej, jajka już wszystkie wbite. Teraz musimy wymieszać jajka. Tylko tak delikatnie, żeby te żółtka porozbijać, żeby nam nie wyszły naleśniki tylko. No okej, jajka gotowe. Mniej więcej powinny tak wyglądać, żeby było też żółtko, żeby nie wyszedł z tego naleśnik, tylko jajecznica. Bierzemy się za smażenie. Kiełbaska rozgrzana. Wlewamy mleko, wlewamy jajka z mlekiem i z mąką. No i czekamy przez chwilę. No i smażymy jajeczka. Normalnie jak smażę bez kiełbasy, to czekam, jak pierwsze takie wychodzą baloniki od spodu, to wtedy rozpoczynam przewracanie. No i na dziewiątce smażymy. Już widać, że pomału dochodzą. Delikatnie musimy zamieszać.
Jeszcze raz przemieszamy, już widać, że się ładnie przypiekło od spodu. No i jajecznica już prawie gotowa. Musimy tak usmażyć, żeby te wszystkie miękkie jajko się ścięło. No i teraz już nasza jajecznica jest gotowa. Można wołać Bożenkę na śniadanko. Jeśli zrobiłeś moją jajecznicę i smakowała Ci, nie zapomnij zostawić lajka. A i jeszcze jedna prośba. Napiszcie w komentarzu, jak w Waszym rejonie mówi się na naszego koziołka. Bo słyszałem, że w innych rejonach to jest firlejek, a natewka, jeszcze jakoś nie wiem. Napiszcie, jak to u Was jest. Narazka, bye.